Kochani, witam Was ponownie w swojej kuchni, czyli kuchni Bogdana. Zapewne większość z Was gotuje od czasu do czasu, albo i nawet częściej rosół. Do niego dodajemy takie warzywa jak marchewkę, pietruszkę, seler oraz inne warzywa. Niektórzy zjadają je razem z rosołem, ale z doświadczenia wiem, że nie wszyscy. Dziś pokażę Wam, jak te warzywa ponownie wykorzystać. Dam im tak zwane drugie życie. I może w tym momencie niektórym to pojęcie źle się skojarzy, to poza tym, że warzywa te oddały w rosole swój smak, można z nich jeszcze zrobić sałatkę. I ja właśnie dzisiaj zrobię dla Was sałatkę. Będzie to sałatka jarzynowa. Żeby zrobić sałatkę jarzynową, będę potrzebował przede wszystkim jarzyn, o których już wcześniej wspomniałem, marchewki, pietruszki, selera. Tutaj mam taką nieduży kawałek selera, można powiedzieć, że ćwiartka z takiej małej kulki. Około 2-3 marchewek, tutaj nawet chyba 3 były, półtorej pietruszki, ugotowanych oczywiście, wyciągniętych z rosołu, 4 takie większe ogórki kiszone, około 25 deko pora już pokrojonego, tak drobniutko, ja miałem go wcześniej pokrojonego, zamrożonego, teraz tylko wyciągnąłem z zamrażarki. Dwóch średniej wielkości jabłek, małej puszki kukurydzy, chyba że ktoś lubi więcej, to może dać większą puszkę, 4-5 jajek, ugotowanych oczywiście na twardo, ostudzonych, 15 do 20 deko żółtego sera, najlepiej żeby był taki w miarę twardy, wtedy lepiej się trze na tarce. No i oczywiście do tego przyprawy, sól, pieprz, no i najważniejszy składnik, majonez, żeby wszystko później połączyć ze sobą. No i co, zabieramy się do roboty. W pierwszej kolejności będę oczywiście kroił naszą jarzynę, czyli marchewkę, pietruszkę, seler. Nie za cienko, nie za grubo. Tak mniej więcej jarzyna będzie miała kosteczkę około pół na pół centymetra, może trochę mniej.
A, jeszcze zapomniałem. Potrzebna nam będzie oczywiście miska, w której to wszystko wymieszamy. Jarzyny mamy już pokrojone. Teraz, tak jak wspomniałem, pora mam zamrożonego. Dlatego też, żeby on szybciej mi się rozmarzł i stracił nawet też tą trochę goryczkę, którą ma w sobie, zalewam go gorącą wodą, tak zwanym wrzątkiem, i zostawiam tak na 3-4 minuty w tym wrzątku. A ja w tym czasie mogę przecedzić sobie kukurydzę, bo wiadomo, nie potrzebuję tej zalewy. I odcedzoną kukurydzę dodaję do jarzyn pokrojonych wcześniej. W międzyczasie biorę się za krojenie ogórków. Jakby ktoś chciał, można ich obrać ze skóry. Ja tego nie robię. Nie wiem, skóra też według mnie jest zjadliwa. Ale wiem, że niektórzy obierają ogórki. No i tak samo jak jarzyny, kroję też ogórki w taką w miarę niedużą kosteczkę. Pokrojone ogórki trafiają z powrotem do miski, z której ich wziąłem, gdyż później trzeba będzie odcisnąć z nich nadmiar soku, żeby nasza sałatka jarzynowa nie była zbyt mokra. Mój por już się moczył odpowiednio długo, dlatego teraz przyszedł czas na jego odcedzenie. Bierzemy miskę i przelewamy wszystko na siteczko.
I pozostawiamy teraz naszego pora do odcedzenia. Myślę, że tak na 5-10 minut starczy. Po czym jeszcze go odciśniemy. A teraz zabieramy się za obieranie jabłek. Gdy jabłka mam obrane, ścieram je bezpośrednio do naszej powstającej sałatki na grubych oczkach. Teraz możemy przemieszać naszą sałatkę. Oczywiście wstępnie, bo jeszcze będziemy później mieszać z resztą składników. Sałatkę odstawiamy. Nasz por już się odcedził, wstępnie oczywiście. Teraz pozostaje nam jeszcze wydusić z niego nadmiar wody z sokiem. Robimy to w ten sposób, że przyduszamy naszego pora do sitka i w ten sposób woda, która tam jeszcze w nim jest, wylatuje nam do miski. Gdy pora mamy odcedzonego, możemy wsypać go do naszej miski ze składnikami sałatki. A na sitko trafia nasz ogórek, pokrojony oczywiście w kosteczkę.
I czekamy, aż on trochę sobie obcieknie. Też go później delikatnie wydusimy z nadmiaru soku. Możemy przystępować do obierania naszych jajek. Obieramy z łupin każde jajko, a później zetrzemy na tarce w identyczny sposób jak jabłka. Jajka mam obrane, ale przystępujemy do odciskania naszego ogórka. Teraz to zrobię trochę w inny sposób. Biorę po trochu ogórka i delikatnie zduszam go w dłoniach. Wiadomo, nie odciskamy tego ogórka za bardzo, żeby ta sałatka jednak miała jakiś smak. Gdy już ogórek wylądował w naszych warzywach, w naszej misce, możemy znowu przemieszać nasze składniki, po czym możemy zetrzeć nasze jajka do naszych składników. Znowu używamy dużych oczek naszej tarki, tak żeby to jajko było w miarę widoczne. Jajka mamy starte. Delikatnie mieszamy nasze składniki, po czym ścieramy nasz żółty ser. I znowu na dużych oczkach.
Żółty ser mam już starty. Pozostało mi jeszcze doprawić moją sałatkę solą i pieprzem oraz dodać majonez. Dlatego też jeszcze przed dodaniem przypraw jeszcze ją w miarę przemieszam, tak żeby te jarzyny były w miarę równomiernie rozprowadzone między sobą. Dobra. I możemy przystąpić do przyprawiania naszej sałatki. Odrobina pieprzu albo więcej. Trochę soli. Jeszcze delikatnie wszystko przemieszamy. I teraz będzie odpowiedni moment na ewentualną degustację naszej sałatki, czy wszystko jest tak jak trzeba, czy jest odpowiednio doprawiona, pikantna, czy nie zapomnieliśmy ewentualnie o jakimś składniku, albo czegoś nie dodaliśmy za mało. A no i właśnie, ja bym zapomniał. Zapomniałem o ryżu. Niektórzy do sałatki dodają ziemniaki. Ja dodaję ryż. Wcześniej go oczywiście ugotowałem, wystudziłem, no i miałem w lodówce i zapomniałem. Ale nic się nie dzieje. Tak jak mówiłem, to jest odpowiedni czas na sprawdzenia, czy wszystko mamy, czy o niczym nie zapomnieliśmy. I tak jak mówiłem, pozostało mi dodanie majonezu do mojej sałatki. Myślę, że na tą ilość jarzyn wystarczająca będzie 6, nawet 7 łyżek takich od zupy majonezu. Zresztą wiecie, z majonezem to jest tak jak z przyprawami. Niektórzy lubią więcej, niektórzy mniej. Każdy może go dodać według własnego gustu, uznania i mieć taką konsystencję sałatki, jaką chce, jaką lubi. Ja oczywiście jestem też właśnie z tych osób, którzy lubią, jeżeli ta sałatka ma taką właśnie rzadszą konsystencję, nie jest sucha, wtedy się ją lepiej je. Moja sałatka jarzynowa jest już gotowa. Doskonale sprawdza się jako dodatek do jakiejkolwiek imprezy, czy zwykłego spotkania w gronie rodziny lub przyjaciół. Ale i nie tylko. Można ją zrobić nawet bez okazji dla samych siebie. Pasuje też jako dodatek do kanapek z wędliną. Wszystkim, którzy będą korzystać z mojego przepisu, życzę smacznego. A na koniec, jeśli spodobał się Wam mój filmik, polubcie go klikając na łapkę z wyciągniętym w górę kciukiem, a jeśli nie chcecie przegapić mojego kolejnego filmiku z przepisem, kliknijcie subskrybuj na kafelku poniżej. I to już wszystko na dzisiaj. Zapraszam ponownie, oczywiście już wkrótce, do Kuchni Bogdana na kolejny przepis. Hej!